Cześć, ja jestem Anita i witam Was dzisiaj ponownie na moim kanale. Jak widzicie po tytule, będziemy otwierać, muszę już przyznać, ostatni kalendarz w tym roku w tej serii odcinków. Tutaj za mną widzicie kalendarze, które będę otwierać we vlogmasach, także serdecznie Was na nie zapraszam. Natomiast dzisiaj będziemy otwierać kalendarz z H&M-u, także jeżeli jesteście zainteresowani tym, co jest w środku, no to koniecznie zostańcie ze mną i zapraszam Was do oglądania. Słuchajcie, ja ten kalendarz kupiłam na Black Friday, zapłaciłam za niego 80 zł, bo było minus 20%, także on normalnie kosztuje stówkę, ja zapłaciłam 80. Sprawdzimy sobie, co jest w środku. To jest kalendarz makijażowy. No i on jest z H&M-u, H&M-u, zwał jak zwał. Oczywiście na wstępie będzie mi bardzo miło, jeżeli zaobserwujecie mnie na Instagramie, wpadniecie do mnie na Vinted, a ja dzisiaj już nie będę przedłużać, przejdźmy do zawartości tego kalendarza i sprawdźmy razem, co jest w środku. Tak się prezentuje nasz domek, tutaj mamy jedynkę, także otwórzmy. Co my tu mamy w środku? Okej. Tutaj mamy taką mini pomadkę. Okej, spoko, kolor jest całkiem ok. Jeżeli pytacie, dlaczego nie swatchuję produktów, dlatego, że nie zostawiam sobie wszystkich dla siebie, a nie chcę rozdawać używanych, także dlatego nie swatchuję. Tutaj mamy dwójkę. Uuu, jaki ładny. Chodź tu. Tutaj mamy cień, taki przepiękny złoty odcień. No, fajne. Trójeczka jest tutaj, tu pewnie będzie pomadka. Zgadza się i tu mamy pomadkę w płynie. Taki kolorek przepiękny, taki brudny róż, bardzo fajny. Czwóreczka. Tu jest 4 i pewnie to też będzie pomadka. Okej, tu mamy złotą pomadkę. To masz muszę zesłoczować, bo nie wytrzymam. O, ale to jest ładne. Nie wiem, czy odważę się to nałożyć na usta, natomiast muszę przyznać, że bardzo fajnie kryje i spoko wygląda. Także to jest czwóreczka. 5, gdzie jest 5? Tu jest piątka, taka prostokątna. Okej. I tu mamy taki brokacik. No spoko, przyda się do jakichś makijaży artystycznych, czemu nie? Szóstka. Gdzie jest szóstka? Szóstka o szóstka, jak to mówi Karolina. Szósteczka jest tutaj. Też taka kwadratowa, pewnie tu jest cień. Zgadza się, tu jest cień. I ten jest taki przepiękny, bo on jest taki brzoskwiniowy. Coś takiego, bardzo ładny odcień. Siódemka. Szukam i nie mogę znaleźć. No serio? A tu jest siódemka, taka kwadratowa. Okej, chodź tu. <gasps> Jaki ładny. Przepiękny, srebrny cień. No spoko. Szukamy teraz 8 i ósemkę mamy tutaj.
O. Okej, to jest błyszczyk, słuchajcie. Taki różowy ze złotymi drobinkami, bardzo ładny. Okej, mamy błyszczyk. To była ósemka, teraz mamy dziewiątkę. Dziewiątka jest tutaj. Taka też prostokątna. Okej, a tu co jest? <gasps> Glitter glue! Ale ekstra! Okej, czyli mamy taki mały klej do brokatu, ale super. Także mamy klej. Teraz szukam dziesiątki. I dziesiątkę mamy tutaj, taką podłużną, więc to też pewnie będzie jakaś pomadka. Tak, zgadza się. Także tak się prezentuje dziesiątka. Bardzo takie te opakowanka tych pomadek są liche, tych zwykłych, klasycznych. Ale kolor jest bardzo ładny. 11. Tutaj mamy jedenastkę. A to co to? Jeżeli to jest cień w kremie, to jest przepiękny. Eyeliner. Okej, ale ekstra. Mamy złoty eyeliner. O tak wam pokażę może. Bardzo ładny. Teraz w 12, to była jedenastka, tak, teraz dwunastka. I dwunastka jest tutaj taka kwadratowa. Okej, tu mamy srebrny cień opalizujący na różowo, też bardzo ładny. Bardzo mi się podoba. Teraz szukamy trzynastki i trzynastka jest, słuchajcie, pechowa, jak to mówią. I nie mogę jej przez to znaleźć. Tutaj się schowała, to też będzie pewnie pomadka. Albo coś z produktów w takich... Uuu, jakie to jest ładne! Taki wiśniowy lip gloss, czyli taki wiśniowy błyszczyk, bardzo, bardzo ładny. Czternastka jest tutaj. A to co tak się ładnie błyszczy? Czy to też jest eyeliner? To jest sypki brokat, ale bardzo ładny. Śliczny jest. Ej, powiem wam szczerze, że jak kupowałam ten kalendarz, to się nie spodziewałam tak spoko pojemności cieni na przykład, a jest naprawdę okej. Piętnastkę gdzieś tutaj mamy tutaj. O. Co mam w piętnastce? Cień. Przepiękny, złoty, taki miedziany wręcz cień. Okej. W szesnastce mamy też pewnie... Podejrzewam, że to będzie jakiś brokat. Tak. Ale spoko. Nie jest brzydki, jest go sporo, także okej. 17. Tu jest 17. Okej. Liquid highlighter, okej, czyli to jest rozświetlacz w kremie. No spoko. Całkiem spoko pojemność, myślę, że do zużycia, do przetestowania przy okazji. Osiemnastka. Tu jest 18.
O nie. O. O. To też pewnie jest sypki brokat. Zgadza się. Ale też przepiękny, taki holograficzny. No super. 19 teraz. Tu jest 19. Też taka prostokątna. Także tutaj mamy 19 i tu mamy pomadkę w takim winnym odcieniu czerwieni. A nie, ona jest metaliczna. O kurde. Całkiem ładny ten odcień, nawet jeżeli jest metaliczny. 20 teraz. Tu jest 20. O. I tu mamy błyszczyk chyba. Tak mi się wydaje. Tak, błyszczyk, ale bardzo ładny, też taki złotawy. 21. W żadnych z kalendarzy nie miałam takiego problemu z rozszyfrowaniem numerków. Nie wiem, o co chodzi. Tu jest 21, udało się zlokalizować. I tu pewnie też będzie sypki brokat, tak? Nie, to jest eyeliner srebrny. Okej, też fajnie. 22 jest tu. Tu pewnie będzie cień. Zgadza się. I ten jest metaliczny. O, też taki brązowo-miedziany? Kurczę, dziwny ten kolor. 23. Gdzie jesteś? Tu jesteś 23. Okej. Uuu, ale to jest super. Przepiękny jest ten cień. No muszę go zasłoczować, bo nie wytrzymam. Okej, czyli to jest taki prasowany brokat. Zgadza się. Ale przepiękny, no sami zobaczcie. Te drobinki to jest w ogóle miazga. Szok i niedowierzanie. Okej, no i 24 największy. No spoko, te gwiazdki się przydadzą. Jakby chciałabym tu dostać, w sensie, ja jestem taka, że w 24 chciałabym dostać taki produkt, wiecie, wow, który gdzieś tam mnie zachwyci. No tutaj się tak niestety nie stało, no ale jest jakby okej. Muszę Wam powiedzieć, że zawartość bardzo mi się tego kalendarza podoba i uważam, że jak za 80 zł, tyle ile za niego zapłaciłam, patrząc na to, jakie H&M ma ceny tych kosmetyków, to wydaje mi się, że całkiem niezły deal zrobiłam. Myślę, że zrobimy sobie test tego, co ja tutaj mam. Na pewno nie wszystkiego, ale jakiejś części na pewno zrobimy sobie teścik. Także ja sobie nimi wykonam jakiś tam makijaż, staram się to jakoś kategoriami poukładać, co byśmy widzieli, co tutaj jest. Okej, także wydaje mi się, że jak za 8 dyszek to jest naprawdę spoko. Nie czuję się zawiedzona, nie żałuję, że kupiłam ten kalendarz, na pewno pokorzystam sobie z tych kosmetyków. No i tak, idę na moje magiczne tło i będę kończyć dla Was ten odcinek.
Okej, słuchajcie, także tak się prezentuje otworzony kalendarz. Ja muszę przyznać, że on po otwarciu wygląda całkiem spoko. Nie poniszczył się, nie jest jakiś nie wiadomo jak zniszczony. Myślę, że gdyby tutaj stał i otwierałabym go przez cały grudzień, to wyglądałby naprawdę ok i byłby w miarę fajną ozdobą. Muszę też przyznać, że zawartość mi się bardzo, bardzo podobała. I chciałabym się przyczepić, ale nie mogę. Jakby wiadomo, fajnie byłoby dostać pełnowymiarowe produkty, natomiast H&M ma strasznie drogą tą kolorówkę. H&M, H&M, nazywajcie jak chcecie. Ma strasznie drogą tą kolorówkę, więc ja uważam, że jak za to 80 zł, to co dostałam, to jest naprawdę spoko. Stówkę to już bym tak, no ponarzekała sobie, myślę, ale te 8 dyszek jakby jak najbardziej okej. Samo opakowanie też jest sobie drogie, trzeba o tym pamiętać, więc ja jestem zadowolona. Będę testować te kosmetyki, myślę, że nagram sobie jakieś Get Ready With Me z H&M-u, H&M-u, zwał jak zwał. A wy dajcie znać, jakie kalendarze w tym roku otwieracie, chętnie sobie poczytam w komentarzach. Pamiętajcie, że zawsze jestem z wami w komentarzach na dole. Staram się na bieżąco wam odpowiadać, także było mi bardzo miło, że poświęciliście dzisiaj mi trochę czasu, otworzyliście sobie ze mną ten kalendarz. Jeżeli jesteście ciekawi, co mam na twarzy, to podlinkuję wam na dole w opisie. A ja na dzisiaj już się z wami żegnam. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Koniecznie zostawiajcie łapeczki, a my widzimy się już niedługo w następnym odcinku. Koniecznie pamiętajcie, żeby być ze mną na bieżąco i oglądać vlogmasy. Także buźka i pa!